O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Co się mnie tyczy, który cię tylekroć utraciłem przez moje nieprawości, który tak często przymuszałem cię, że oddalałeś się ode mnie, czy dość rzewnie mogę czuć nieszczęśliwość tej straty i tego oddalenia? Maryja utraciła tylko widoczną obecność Jezusa, zachowała zaś całą Jego przyjaźń. Ja zaś utraciłem to, co można jeno mieć na świecie najmilszego, łaskę i przyjaźń Jezusa. Świat i jego pociechy, które kochałem więcej niż Jezusa, czy mają czym nagrodzić mi stratę, którą poniosłem? Szczęśliwi, od których Jezus nigdy się nie oddalił i którzy zawsze mieli Jezusa ze sobą. Ci tylko wiedzą, iż mogą powiedzieć, co to jest raj ziemski. Być z Jezusem, o miłe to towarzystwo. Jak słodkie tam rozmowy i jak uprzejma przyjaźń i jaka boska pociecha. Przeciwnie zaś, widzieć siebie oddalonym od Jezusa, o straszliwa to samotność. Jak ciemne tam noce, jak wielka nędza, jak stosowne piekło. A gdyby ten, co utracił Jezusa, dobrze znał swoją nieszczęśliwość, bez wątpienia dla odzyskania go dałby wszystkie bogactwa, wszystkie dostojeństwa, wszystkie rozkosze żywota.